Chyba czeka nas challenge z tortami.
Please.
Ja zaczynam. Jestem naprawdę podekscytowana. Chcę zobaczyć, co dostanę. Ojej, to koło może się kręcić bez końca. Zatrzymam je sama. Żeby było sprawiedliwie, zamknę oczy.
What?
Co? Wasabi? A ja tak sobie marzyłam, że dostanę jakieś smakołyki. Mia, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że przynajmniej mnie się poszczęści. Ojej. Ale jeśli strzałka jest pomiędzy, to znaczy, że nic nie dostanę? Myliłam się. Dostałam wszystko. A najlepsze jest to, że mogę udekorować tort i sprawić, że będzie jeszcze smaczniejszy. Uwielbiam Nutellę. Ale jak zrobić, żeby równomiernie rozprowadzić ją po cieście? Wiem.
Oh.
Co ona wymyśliła?
All right, all right, all right.
Skorzystam z narzędzi budowlanych. Szpachla powinna mi pomóc. Wygląda przepysznie. Chętnie spróbowałabym tego ciasta. A to jeszcze nie wszystko. Teraz trzeba dobrze rozprowadzić czekoladę po torcie za pomocą wałka. Zaraz zrobię coś naprawdę fajnego. I można przejść do czekoladek. Opakowań już nie potrzebujemy.
Bingo!
I zabieram się do roboty. Wow! To bardzo ważne, aby nie pomylić się w wymiarach. Dlatego należy najpierw zmierzyć wszystko miarką. Okej, wszystko idealnie dopasowane. Teraz można obłożyć tort batonikami. Kate, na co czekasz? Masz całą tubkę wasabi. Już czuję ten ostry zapach. Ale udowodnię, że jestem odważna. Nie boję się jakiegoś tam wasabi. Muszę tylko rozprowadzić je na torcie. Też mogę użyć do tego szpachli. Myślę, że Mia nie będzie miała nic przeciwko. O, zostało nawet trochę nutelli. Gotowe. Oczywiście nie będę tego myła. Lepiej podrzucę ją z powrotem Mii, aby dodać nieco ostrości do jej niesamowicie pysznego tortu. Dziwne, dlaczego czekolada jest zielona? Bardziej przypomina wasabi. Kate, jak ci nie wstyd? Ej, jak śmiesz? A gdybyś uderzyła mnie w oko? Dobra, dosyć gadania. Czas na jedzenie.
Kate chyba straciła rozum. Życzcie mi powodzenia.
Ew, gross!
No i jak smakuje? Najwyższy czas, żeby Mia zjadła trochę ciasta. Coś mi mówi, że będzie absolutnie magiczne. Miałam rację. To najsmaczniejszy tort, jaki kiedykolwiek jadłam. Nie mogę przestać. To prawdziwa czekoladowa bomba. Ech, czekoladowa bomba. Ja z kolei nie mam ciasta, prawdziwy ogień. Dobra, zaczynam. O nie, miałam rację, moje usta zaraz spłoną. Pomocy! Jeszcze, jeszcze! Spadaj stąd! Za to, że wzięłaś cudze jedzenie, czeka cię kara. Już gorzej być nie może. A jednak może. Nienawidzę jajek. Dobrze ci tak. Nie będziesz więcej kradła cudzych smakołyków. Myślę, że niekoniecznie musisz kłaść jajka na torcie. Wystarczy, jeśli wylądują na twojej głowie. To straszne! Jestem cała mokra. Co za ohyda. To będzie pyszne. Mia, dlaczego śpisz? Kręć. A, tak. Hurra, dostałam cukierki. Ciekawe, co ja dostanę. Karma dla psów, ale ja wcale nie jestem psem. Ale musisz to zjeść. A mnie czeka cała beczka pysznych słodkości.
Awesome!
Nigdy nie próbowałam karmy dla psów. Może faktycznie jest dobra. Tylko mam problem z jej otwarciem. A, cały czas był tu taki specjalny pasek.
Oh no!
Ojej, od samego zapachu tego jedzenia robi mi się niedobrze. A mnie bardzo podobają się cukierki. Są takie kwaśne i smaczne zarazem. Ze słodkim tortem będą idealne. Uzupełnią się nawzajem smakami. Niesamowite. Wyszło pięknie.
Awesome!
No to próbujemy. Jaki piękny kawałek. Czuć lekką kwaskowatość.
Ew, gross!
Podoba mi się.
Hooray!
Kate, przestań na mnie patrzeć i lepiej zjadaj swoją karmę. Jak wysypię ją z paczki, to będzie jej za dużo. Myślę, że garść wystarczy.
Awesome!
Tyle będzie okej. Nie ma mowy, wysypuj wszystko.
Okay.
Dlaczego jesteś taka wredna?
Oh no!
Zadowolona? Teraz nie mam ciasta, mam miskę z karmą.
Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Oh. Hey, you!
Fu, jak psy w ogóle tolerują to obrzydlistwo. Ojej, cześć słodziaku! Jesteś w samą porę. Zobacz, ile mam jedzenia. Co się dzieje? Dlaczego tu jest pies? Nie mogę go zjeść, mam alergię. Wynoś się stąd. Ty naprawdę jesteś bardzo wredna. Jeśli pies może to jeść, to ja też. A nie, jednak nie mogę. Co tak jęczysz? Moje słodycze też są kwaśne. Nawet za bardzo. Trzeba było widzieć swoją minę. Szkoda, że mój telefon jest za daleko, zrobiłabym zdjęcie. Wiem. Podczas gdy zastygłaś nad swoim jedzeniem, ja mogę oddać karmę temu, komu to posmakuje. Proszę, słodziaku, smacznego. Czy pies znowu tu jest? Kate, kolejny raz złamałaś zasady i nie zjadłaś tego, co ci podano. Czas na karne koło.
Oh no!
Może nie trzeba. Trzeba. Dobra, i tak będę musiała. O nie! To zepsuje mi makijaż. Ale będzie wesoło. O nie, muszę się teraz umyć. Myślę, że nawet ci to pasuje. Jesteś okropna. Jak tu pięknie! Zawsze chciałam wziąć udział w różowym challenge'u. Ciekawe, co kryje się pod pokrywką. Super! Kocham żelkowe misie. Idealne połączenie. Trzeba tylko wymyślić, jak go zjeść. Jest za twardy. Moje zęby sobie nie poradzą. To jakaś kpina. Ale chyba wiem, jak go zjem. Piła mi pomoże. A może poczęstujesz przyjaciółkę? Proszę. Nie, to mój miś. Siwuska. Ojej, ja też dostałam smakołyk. Właśnie miałam zamiar zjeść obiad. Nie ma nic lepszego niż makaron. Mmm, jest taki pyszny. Nigdy wcześniej nie próbowałam różowego makaronu. Czekaj, co tu się dzieje? Skąd się wzięła ta papryka? A, to ostry makaron! Pomocy! A! Trzeba coś pilnie zrobić. Chyba mam tu gdzieś gaśnicę. Teraz się przyda. Uratuję cię, przyjaciółko. Ojej! Nie wiedziałam, że bycie strażakiem jest tak traumatyczne. Kurczę, z mojego misia została tylko mokra plama.
Nie obrażaj się na mnie, nie chciałam. Lepiej łap trochę pianki. Co czeka nas tym razem? Czas się przekonać. Nie, nienawidzę cytryn. A ja z kolei mam czekoladową fontannę. Wszyscy ją kochają. Więc mnie będzie bardzo słodko i bardzo smacznie, nie to co tobie. Cytryna nie jest różowa, a dzisiejszy challenge jest różowy, więc nie będę tego jadła. Tadam! Nie dziękuj mi. To jedyna różowa cytryna na świecie, więc zjadaj ją szybko. Fu, co za kwasota! Ale jestem silna, więc dam sobie z nią radę. Mogę to zrobić. Wszystkim udowodnię. Gotowe. Kolejna. I ostatnia. Oj, jakoś źle się czuję. Co z twoją twarzą? Powinnaś się zobaczyć. Dobra, czas na smak płynnej czekolady. O wow, jakie to jest pyszne. Okazało się, że to nie jest zwykła czekolada, tylko truskawkowa. Lepiej jeść ją łyżką. Chociaż tutaj potrzebna jest większa. No, ta będzie idealna. Super. Daj mi chociaż spróbować. Co? Nie ma mowy, to jest moje. No dobra. Mam genialny pomysł, żeby odegrać się na tej chciwusce. Wykonam kilka zgrabnych ruchów i cytryna zamieni się w smakowitego lizaka. Gotowe. Na koniec posypię kolorową posypką. Ej, zamieńmy się. Ja dam ci tego lizaka, a ty dasz mi czekoladę. No dobra, niech będzie. Jak miło w końcu pozbyć się tej paskudnej cytryny. Co to za lizak? To nawet nie jest smaczne. Bo to cytryna! Jak ci nie wstyd. Zablokuję czekoladową fontannę. Co ty zrobiłaś? Zaraz wybuchnie! Aaaa! Dobrze, że zawsze noszę ze sobą parasolkę. Kurczę, ja jestem cała pokryta czekoladą. Niech los zdecyduje, kto pierwszy otworzy klosz. Hurra, wygrałam! I pod pokrywką jest różowa fanta z naprawdę fajną rurką w kształcie okularów. Spróbujmy, jak bardzo to jest dobre.
Co za odlot. Ojej, daj mi chociaż wziąć łyka, proszę. Nie ma mowy. Co? Dlaczego ty dostajesz pyszną fantę, a ja dostaję tego potwora? Co za koszmar. Może jednak nie jest tak źle. Może ten krab pomoże mi ukraść trochę fanty temu nienasyconemu łakomczuchowi. Dziwne, gdzie jest fanta? Dlaczego nie płynie? Co? Jak śmiesz? Wypiłaś moją fantę! To oburzające. Teraz musisz zjeść tego obrzydliwego kraba.
Okay. Hmm.
Może nie będzie taki obrzydliwy. Aj, to boli! Odczep się ode mnie szybko! Mój biedny nos! Aj, zobacz jak to wygląda! Teraz wyglądasz jak klaun. Chyba wiem, co mi pomoże. Żeby unieszkodliwić tego kraba, muszę go po prostu ugotować. Teraz ten challenge zamieni się w kulinarne wyzwanie. Stawiam garnek na kuchence i kładę do niego kraba. Gotowe. Teraz chwileczkę czekamy. I można go wyciągać. Spójrz, jaki jest czerwony. To znaczy, że jest jadalny. Spróbujmy. Mmm, nie tylko jadalny, jest bardzo smaczny. Nie mam nic przeciwko zjedzeniu takiego kraba.
Oh my god.
Jest naprawdę smaczny.
Nope. Okay.
Mogę pierwsza otworzyć klosz? No dobra. Wow, cały automat pełen różowych gum do żucia. To dopiero szczęście. Ale jak dostać gumę w swoje ręce? Trzeba włożyć tam monetę. A, tak. Monetę? Mam ze sobą tylko jakieś śmieci. Nie szkodzi. Mogę się dobrać do tych gum bez monety. Są takie apetyczne. No dalej, wychodźcie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Ojej, też mam szczęście. Dostałam ogromnego lizaka. Tyle, że wcale nie jest słodki. To plastik? Ciekawe, co jest w środku. Wow, tu jest cała masa lizaków. I wszystkie są moje. Najpierw trzeba pozbyć się opakowań.
What? Hmm. Oh my god.
Tylko spójrz na te pyszności. A co najlepsze, mogę to wszystko zjeść bez żadnych monet.
Rewelacja! Chcę zjeść te wszystkie czupa-czupsy naraz.
What's the matter with you?
Ojej! Przesadziłam! Jak je wyciągnąć? No, dalej! No wreszcie. Teraz mam usta pełne czupa-czupsów. O czymś takim nie mogłam nawet marzyć. Muszę to tylko przełknąć. Gotowe. Dziwne, co to jest?
Hmm.
Dlaczego te monety miałyby leżeć pod lizakami? Może one są dla mnie, a raczej dla maszynki z gumami.
Okay.
Zgadzam się na oddanie monet, ale będziesz musiała podzielić się ze mną gumą. No dobra. Na pewno ją wykiwam. W końcu mam monety. Więc nareszcie spróbuję moich gum. Tak długo na to czekałam. Jakie to jest pyszne. Wow, ile tu jest gum do żucia. Co za różnica, i tak są moje. Co? A co z naszą umową? Kłamczucha. Przestań bełkotać. Lepiej spójrz na balona, którego zaraz nadmucham. Oj, jest naprawdę duży. Myślę, że fajnie będzie, gdy przebiję go patyczkiem. A masz! Ej! Jestem teraz cała pokryta gumą. To straszne!
Britney, szybciej, podnoś klosz. Wow, co tu jest? Oj, przepraszam, Julie, ale to naprawdę coś dziwnego. Jakaś rękawica? Auć, jeszcze się bije. Nie śmiej się, Julie. Muszę to rozgryźć. O, nieźle. Znalazłam niebieskiego lizaka. Mmm, jest przepyszny. Ale apetycznie, też chcę spróbować. Zaraz poliżę. Au! Britney, prawie mnie znokautowałaś. Dalej, podnoś swój klosz. O nie, jaki okropny smród. O matko, co tak strasznie śmierdzi? Na pewno nie lizak. Uuu, Julie ma śmierdzący niebieski ser pleśniowy. Zjedz go proszę jak najszybciej. O tak, muszę go zjeść jak najszybciej, żeby tak nie śmierdział. Fu, co za ohyda. Nie, więcej nie będę. Nawet mnie namawiaj, Britney. Tak w ogóle to jesteśmy na wyzwaniu, pamiętasz? Więc dalej, dalej. Graj według zasad i kończ ten śmierdzący ser. Wow, wsadziłaś go całego do ust? Nieźle. Jeszcze troszeczkę, muszę to połknąć. Uff. O nie. Wybacz, Britney. To mój śmierdzący ser cię pozdrawia.
Co za koszmar! Nie mogę oddychać! Póki Britney odpoczywa, zjem sobie jej lizaka. Mmm. Julie, zamienimy się kloszami. Świetnie. A teraz podnosimy. Wow, błyszczyk do ust i posypka. A ja mam żelkowe oczy i posypkę. I niebieski sok w rurkach. Tak, Britney, możesz być pierwsza. Hurra! Chcę wypróbować ten jadalny błyszczyk do ust. Mmm, jest naprawdę pyszny. A co się stanie, gdy posmaruję nim usta? I jak ładnie! Teraz mam niebieskie usta. Wspaniale! Julie, ten pocałunek jest dla ciebie. A ja muszę spróbować posypki. Wygląda przepięknie i fajnie brzmi. Aha, bardzo fajnie. Można nawet potańczyć. Dobra, starczy tej zabawy. Teraz pora na próbowanie. Otworzę słoiczek i wysypię wszystko na talerz. Ale ładnie. A teraz zanurzę usta w posypce. Niesamowite! Julie, spójrz na to! Ale ekstra! Dziękuję. A teraz w końcu próbujemy. Mmm, to takie słodkie. O tak! Dobra, teraz twoja kolej. Hurra! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tych żelkowych oczu. Britney, no powiedz, pasują mi niebieskie oczy. Ale jesteś śmieszna. Fajnie, że cię rozśmieszyłam. Tak, najpierw chcę wysypać na talerz niebieską posypkę. Jakie piękne koraliki. Niesamowite. A teraz zanurzę w nich żelkowe oczy. To wygląda niewiarygodnie. A ciekawe, jak to smakuje. O tak, delikatna żelka i pyszny dżem jagodowy w środku. A teraz wypijemy zawartość rurek. Mmm, to sok o smaku borówkowym. Super, bardzo mi się podoba. Ekstra. I koniec. Żółwik i lecimy dalej. Hej, Britney, zróbmy wyliczankę, kto podnosi pierwszy. I to będę ja. Tak? Fu, co to? Toaleta. Czekaj, to toaleta z chupa chupsem. A w środku jest proszek. Mmm, jaki dobry. Niepotrzebnie się zmartwiłam. To musi być bardzo dobre. Zanurzę lizaka w proszku i spróbuję. Wygląda naprawdę apetycznie. Mmm, proszek jest kwaśny, a chupa chups słodki. Świetne połączenie. Julie, dasz mi spróbować? Proszę. Nie? No i dobra, zobaczę, co mam u siebie. Wow, to Juicy Drop. Ekstra. Patrzcie, w środku są małe niebieskie żelki. Trzeba je jeść z kwaśnym niebieskim żelem. Jest bardzo kwaśny, ale bardzo smaczny.
Ojej, niezły jest. Ze słodkimi żelkami będzie idealnie. Patrzcie, wygląda jak malutkie ciastko. Spróbujmy. Mmm, wspaniałe. Bardzo mi smakuje i śmiesznie wykręca. Co jest, Julie? Mogę wycisnąć trochę twojego żelu na chupa chupsa?
Okay.
Pewnie. O, dziękuję, Britney. Mmm, to wygląda tak apetycznie. Julie, śmiało, próbuj. To prawda, jest pyszny. O, jaki kwaśny. Ale mi się podoba. Dokładnie, to jest świetne i takie pyszne. Zgadzam się. Wow, kangur! Haha, nabrałaś się. Ja pierwsza. Wow, to lizaki, to wspaniale. O, matko, w środku są robaki. To obrzydliwe. Britney, a ty co tak się śmiejesz? Dalej, podnoś swój kosz. Bez problemu. Co? To granat! Co za koszmar! Zaraz wybuchnie! Ej, a gdzie głośny huk? Lepiej przyjrzę się temu granatowi. Mam nadzieję, że nie wybuchnie mi w rękach. I co mam z nim zrobić? Spróbuj wyciągnąć zawleczkę i módl się, żeby nie wybuchł. Masz rację, trzeba spróbować. Wyciągam. O, nie było wybuchu. Więc co to takiego? O, można to nacisnąć. Spróbujmy. Wow, to kwaśny spray. Super. Podoba mi się. Co jest, Julie? Chcesz spróbować? Nie ma mowy. To jest spray tylko dla mnie. Ej, co jest? Skończył się. Tak szybko. Dobra, mogę to wyrzucić. I jeszcze jedna gałka lodów. Co to jest? Granat na ziemię! Dziwne, nie ma głośnego boom. Zaryzykuję i zobaczę. A, to tylko spray. O nie, auć! No nie, będę musiał zrobić rożka od nowa. Julia, ty co siedzisz? Do dzieła, próbuj! W ogóle nie mam na to ochoty. To wygląda obrzydliwie. Oj, dobra, trzeba zebrać siły i polizać. Wow, nieźle. Ten lizak jest naprawdę dobry. Oj, a co to jest? Niemożliwe. Zjadłam całego lizaka, a w ustach mam robaka. To obrzydliwe. Zabierz to, zabierz to. Nie widzę w tym nic śmiesznego. Więcej nie będę. Oj, będziesz. Mamy wyzwanie. Co za niesprawiedliwość. O, mam niezły pomysł.
Britney, pokażę ci sztuczkę. Spójrz, mam dwa lizaki, prawda? I zaraz sprawię, że jeden z lizaków zniknie. Raz, dwa, trzy. Wow, faktycznie został jeden. A oto rożek numer dwa. O co to takiego? Lizak. A teraz na twoich oczach zniknie kolejny lizak. Voila! Wow, ekstra! Nie, mój rożek z lodami! Znowu się zniszczył. Co tam się dzieje? Julie, a kto to? O, dzień dobry. Rozumiem, że to twoje. Smacznego. A kapelusz to ja sobie wezmę. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kamień, papier. O kurczę, przegrałam. A ja wygrałam. Zobaczmy. Wow, to Lego. I po co mi Lego? A, jest z czekolady. Ale super sprawa. To jest przepyszne. Takie Lego to ja lubię. Mm, ale dobre. Patrzcie, jak fajnie się składają te klocki. O, dobry pomysł. Mogę zbudować zamek z niebieskiego Lego, które jest z czekolady. O tak, takiego jeszcze nikt nie widział. Wow, Britney, niemożliwe. Twój zamek jest taki piękny. I ostatnia wieżyczka. Tak, wszystko się udało. Jestem z siebie taka dumna. Coś pięknego. Aż szkoda go jeść. Ej, nie dotykaj go, Julie. Podnoś swój klosz i dotykaj tego, co tam masz. Dobra? Wow, to Doritos. Na dodatek niebieskie. Takich jeszcze nie jadłam. Tak? Hej, nie mogę otworzyć opakowania. Jest za mocne. O nie! Wszystko rozsypałam. To nie jest śmieszne. Zaraz zrobię coś fajnego. Ułożę wieżę z nachosów. To będzie świetne. I będę mogła zjeść całą wieżę naraz. Tak, patrz, Britney. Nieźle, co? Wow, bardzo ładnie. A teraz patrz, jak szybko to zjem. A? Niesamowite! Julie, jesteś niezłym magikiem. Tak, udało mi się. Oj, a skąd to dziwne pieczenie w buzi? Ojej, Julie, mam złe wieści. Doritos były ostre. Tak, spokojnie, mogę cię z łatwością ugasić gaśnicą. I już. Udało się, uff. Oj, Julie, masz teraz taką słodką brodę z piany. O nie, mój piękny zamek. Roztopił się. To wszystko twoja wina, Julie. Ale zgodzisz się, że to super zabawne. Wcale nie.